Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Odrą Opole. Z nami jest trener Adam Nocoń, opiekun gości. Poprosimy o komentarz do meczu.
Uważam, że pierwsza połowa była w naszym wykonaniu do przyjęcia i nie była ona zła. Strzeliliśmy bramkę po stałym fragmencie gry, byliśmy groźni, jeżeli chodzi o atak szybki i popełniliśmy jedyny chyba błąd przy rzucie karnym, gdzie po faulu, który wykonał Makuszewski. Uważam, że niepotrzebny w ogóle. Nastąpiło do rzutu karnego. W świetnym stylu obronił Artur i wszystko wracało do normy, ale druga połowa bardzo słaba w naszym wykonaniu. Tak jakbyśmy czekali tylko na wyrok. Taka liczba dośrodkowań, taka liczba stałych fragmentów gry powoduje to, że łatwo o błąd. Tych błędów popełnialiśmy im dłużej trwał mecz, tym więcej. Na pewno zmęczenie też było zawodników, ale uważam, było to kwintesencją tego, że słabo prezentowaliśmy się, jeżeli chodzi o ofensywę. No, nie mogła nas tak Wisła stłamsić. Ja wiem, że to jest klasowy zespół, no ale mimo wszystko trzeba było dać trochę oddechu tym naszym obrońcom, a tam cały czas piłka wracała, cały czas piłka była w naszym polu karnym. Przegrywaliśmy masę pojedynków w bocznych sektorach boiska, gdzie przeciwnik dochodził do dośrodkowań, no i summa summarum straciliśmy dwie bramki, gdzie myślę mogliśmy tego uniknąć poprzez to, że drużyna by przeniosła trochę ciężar gry na połowę przeciwnika. Nie zrobiliśmy tego i dlatego wracamy do Opola bez punktów. Trzeba też przyznać, że graliśmy dzisiaj naprawdę z klasowym zespołem. To było widać jakość piłkarską, to było widać, jak zawodnicy operują piłką, jak wygrywają pojedynki 1 na 1 i trzeba przyznać, że mieliśmy dzisiaj zadanie bardzo trudne, aczkolwiek nie możemy być absolutnie zadowoleni po tym meczu, bo uważam, że mimo wszystko punkt był w naszym zasięgu. Kluczem do wszystkiego było chyba nie stracić bramki na 1-1. Potem już naprawdę było widać, że Wisła idzie za ciosem i ciężko było uniknąć tej drugiej bramki. Tyle. Przed nami mega ciężkie mecze. Teraz dopiero myślę, będzie taka prawdziwa walka o utrzymanie, ale bardzo szkoda tego punktu, bo tak jak powiedziałem wcześniej, na tak klasowym rywalu punkt to by był naprawdę takim dla nas dużym osiągnięciem i bardzo ważnym takim rezultatem. Aczkolwiek liga jeszcze trwa i myślę, że musimy po tym meczu wyciągnąć wnioski, musimy się dobrze przygotować do następnego i zagrać bardziej myślę przemyślanie, jak prowadzimy, bo nie można cały czas się bronić, tak jak w drugiej połowie. Dziękuję.
Dziękuję, czekamy na pytania. Michał Białoński, poprosimy chwilkę poczekać na mikrofon.
Witam, panie trenerze, Michał Białoński, Polsat Sport. Chciałem zapytać o tę przyczynę tego oddania jakby totalnie pola w drugiej połowie. Czy pan trener podejrzewa, że być może pana zawodnikom, również tym skrzydłowym, zabrakło troszeczkę już sił, bo jednak tego gonienia za piłką było bardzo dużo. Przypomnę, że posiadanie piłki 70-30 na korzyść Wisły Kraków.
No na pewno, no tak jak przed chwilą powiedziałem, no daliśmy się zepchnąć za bardzo do niskiej obrony. Za dużo ci nasi zawodnicy ofensywni na bokach wykonywali pracy w defensywie i poszliśmy za nisko, a z takiego niskiego ustawienia to na pewno ciężko wyjść do kontry. I myślę, że tutaj traciliśmy niepotrzebnie siły na to, że byliśmy cały czas w obronie, a my mieliśmy trochę więcej sił tracić dzisiaj na pojedynki 1 na 1. W analizie gry Wisły było widać, że mają kłopoty z dośrodkowaniami, a tych dośrodkowań było mało, jedynie tam przedarł się lewą stroną Makuszewski, już było zagrożenie. Dlatego uważam, że druga połowa była źle rozegrana, całkiem inne były założenia w przerwie. Niemniej uważam, że to właśnie było kluczem do wszystkiego, żebyśmy się nie cofnęli tak nisko i tutaj przecież po takim ustawieniu padły te bramki, po dośrodkowaniach, po zamieszaniu i taki jest obraz tak na gorąco tego meczu.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? Nie ma. W takim razie dziękujemy, panie trenerze.
Dziękuję.
Witamy Państwa po przerwie. Gościem drugiej części konferencji prasowej jest trener Wisły Kraków, pan Radosław Sobolewski. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Na początek tradycyjnie poprosimy o kilka słów komentarza.
Na wstępie chciałbym pogratulować chłopakom tego zwycięstwa, pogratulować trzech punktów i naprawdę bardzo dobrego meczu. Co do meczu już samego, no to na pewno zagraliśmy go bardzo konsekwentnie od samego początku do samego końca. Mimo że straciliśmy, można powiedzieć, przypadkowo tą pierwszą bramkę, staraliśmy się robić konsekwentnie to, co sobie zakładaliśmy i chcieliśmy kruszyć ten mur, tak jak mówiłem na konferencji przedmeczowej. I to się udało. Uważam, że pierwsza połowa również była dobra, bo to tak naprawdę był wstęp właśnie do drugiej. Po tej straconej bramce mieliśmy oczywiście fantastyczną okazję, niestety nie wyszło. No, czasami tak bywa, że trzeba się podnosić parę razy i to zrobiliśmy. Po raz kolejny pokazuje ta drużyna charakter, przegrywając 1-0.
Wygrywa ostatecznie mecz, co tak naprawdę no, na jesień nie zdarzało się zbyt często, wręcz bywało odwrotnie i ten charakter zaczyna mi się podobać tego zespołu i dlatego cenię tak mocno to zwycięstwo. Kolejny krok za nami, a kolejny już przed nami.
Dziękuję, czekam na pytania. Bartosz Karcz.
Dobry wieczór, gratulacje. Luis Fernandez pierwszego karnego nie strzelił w tym sezonie, ale tak sobie myślę, że ta druga połowa i to, jak ciągnął zespół i to, że to jego bramki zadecydowały, to paradoksalnie może wyjść mu na dobre, jeszcze go bardziej <laughs> wzmocnić, że da się właśnie wychodzić z tych opresji. Czy pan trener też tak uważa?
Luis pokazał no, fantastyczny charakter i oddanie dla zespołu. Wiadomo, to też jest przykra sprawa, jeżeli się nie strzela karnego i gdzieś na pewno człowiek to przeżywa bardzo mocno i myślę, że Luis też to przeżył. W chwili, kiedy ten karny nie wyszedł, ale no, udowodnił swoją jakość, udowodnił swój charakter, udowodnił swoją wielkość, strzelając właśnie dwie bramki, które decydują o zwycięstwie Wisły Kraków.
Michał Białoński.
Gratulacje, panie trenerze, bo trzy zwycięstwa z rzędu to robią wrażenie na pewno. Natomiast chciałem zapytać o to, bo widzę, że pan stara się trzymać tej żelaznej jedenastki. Czy pan tak zamierza jakby dalej iść, czy gdzieś jakieś rotacje w tym wyjściowym składzie? Oczywiście nie biorę pod uwagę takich rzeczy, jak wróci Basza na przykład do tego składu, ale czy pan zamierza jakby iść taką metodą żelaznej jedenastki, czy gdzieś spróbować rotacji i im bardziej się będzie ta runda rozkręcała? Dziękuję.
Ogólnie staram się działać zawsze konsekwentnie gdzieś tam w swoim życiu i co do prowadzenia zespołu również staram się tak robić. Natomiast no, jaka jedenastka wyjdzie, to tutaj nie będę zdradzał.
Trenerze, przede wszystkim gratulacje na samym początku. Chciałbym zapytać o tą zmianę Mateusza Młyńskiego. Czy była ona wymuszona, czy była jednak pana indywidualną decyzją i o ten jutrzejszy sparring z Polonią Bytom. Czy zagrają w nim piłkarze, którzy wystąpili dzisiaj w krótszym wymiarze czasowym, na przykład James czy też Sergio Benito?
Co do zmiany, na pewno po pierwszej połowie brałem pod uwagę, że gdzieś Mateusz też ma żółtą kartkę.
Starał się bardzo mocno, mocno szarpał i tutaj, ale też chcieliśmy gdzieś te jeszcze skrzydła jeszcze bardziej ożywić i stąd ta zmiana, stąd ta moja decyzja. Następne, jeżeli chodzi o ten mecz sparingowy, to tak jak poprzednim razem, właśnie będą grali zawodnicy, którzy gdzieś krócej grali w tym spotkaniu i no chcę, żeby byli w takim rytmie meczowym, póki się da jeszcze organizować te sparingi, żeby cały czas mieli kontakt z meczami. Wiadomo, że nigdy trening nie zastąpi meczu, więc to jest na pewno cenna jednostka dla nich i mam nadzieję, że wyciągną z tego jak najwięcej.
Czy to wszystkie pytania do trenera? Widzimy, że tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Dobranoc.